Witam na moim kanale Tarot moimi oczami. Witam wszystkie zodiakalne wagi. I kochani, zapraszam do czytania na luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym ono będzie rezonować. Podejrzymy sobie tutaj tę energię tego miesiąca i zobaczymy, co tutaj no, będzie się wydarzać. Ale kochani, za pośrednictwem też tutaj jednej karty z kart Mistrzowie Duchowi zobaczymy, jaki będzie przekaz. Być może będzie to coś ważnego dla Was do usłyszenia. Zobaczmy zatem, jaki będzie tutaj przekaz. Znajdź dobre strony obecnej sytuacji. Krishna. Znajdź dobre strony obecnej sytuacji. Ja Państwu tutaj przeczytam, jak brzmi przekaz z książeczki i już będziecie Państwo wiedzieli, o co chodzi. W każdych okolicznościach możemy się uczyć i rozwijać. Gdy przeklinamy daną sytuację, blokujemy przepływ jej energii, a wtedy sprawy jątrzą się i gorzej rozwijają. Z drugiej strony, gdy dostrzeżesz błogosławieństwo w Twoim aktualnym położeniu, pojawi się w Tobie wspierająca i uzdrawiająca energia. Ta karta uświadamia Cię, że jest jakieś nieporozumienie, nierozpoznane błogosławieństwo w Twojej obecnej sytuacji. To może być coś, czego nauczyłeś się lub zdobyłeś. Odszukaj błogosławieństwo, aby przyspieszyć uzdrowienie i ujawnienie tego, co stara się do Ciebie przyjść. Dodatkowe znaczenie karty: zamiast się martwić, módl się i miej pozytywne nastawienie. Pamiętaj, że wszystko jest zgodne z, z doskonałym planem niebios. Obecna sytuacja bardzo dobrze rozwiąże się sama. Zdrowiejesz dzięki sile wdzięczności. Także znajdź dobre strony obecnej sytuacji. Kochani, ale tak jak mówię, pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i zobaczymy, jak tutaj w Krzyżu Celtyckim karty będą się też chciały wypowiedzieć. Nie wiem, czy będzie tu widać, może troszeczkę dalej, żeby nie zastawiać. Zobaczymy, w jakiej będziecie energii, co Wam będzie tutaj pomagało czy przeszkadzało, to co odeszło do przeszłości, Wasze nadzieje i obawy. Zatem popatrzmy, co dla zodiakalnej wagi na czas lutego, w jakiej będziecie energii. Karta trumny. Co Wam będzie pomagało bądź przeszkadzało? Karta pieniędzy pokazała się. Nie wiem, zobaczmy, żeby to było tutaj widać. Ja sobie to nagrywam telefonem i nie mam za bardzo jak miejsca, bo niestety z kamerą, z laptopem coś mi się dzieje złego. Zobaczmy, jak będziecie szli wy zodiakalne. Dużo stresu. Będą jakieś stresujące sytuacje, może to być stan waszego zdrowia, może chcecie już z czymś skończyć, ale zobaczmy, co macie w głowie. Karta Księżyca. Wasza podświadomość, wydaje mi się, że wy intuicyjnie o czymś wiecie, z czegoś sobie zdajecie sprawę, coś, co was stresuje. Być może chodzi tutaj czy to o wasze pieniądze, czy o majątek, obawiacie się czegoś, co odchodzi do przeszłości. Pewne tajemnice, nieznane sytuacje, ale to są też, kochani, tutaj no, dokumenty pisane, to jest edukacja, szkolenia tutaj. Zobaczmy, co na przyszłość dla Was. Karta klucza, przeznaczenie, czyli jakieś sprawy tutaj bardzo ważne. To jest pokonywanie. Tutaj będziecie jak gdyby szukać wskazówek. Powiedziałabym, że jakieś sprawy karmiczne. Tutaj coś, odnoszę takie wrażenie, że zodiakalne wagi będą w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zamykać jakiś etap, kończyć z czymś, a będą się otwierały przed Wami nowe możliwości. Zdecydowanie Wy chcecie sukcesu, Wy chcecie szczęścia, chcecie miłości, chcecie mieć tutaj no, jasność w jakiejś, w jakiejś sprawie, ale tutaj powiedziałabym, że dużo, dużo stresu. Idziecie drogą taką na, w lutym Nie wiem, czego to może, czego to może bardziej dotyczyć, czy waszej sfery zawodowej, czy relacji mm, rodzinnych, czy partnerskich, ale coś, coś będzie mm, takiego, co będzie Wam spędzało sen z powiek. Tu są, tu mo-, możecie przed innymi ukrywać swoje problemy, że wszystko jest w porządku, że nic złego się nie dzieje, a jednak, bo tak po prostu tutaj Wy będziecie w, w takiej energii, w karcie, w karcie słońca, prawda? Czyli raczej w, no, w odniesieniu sukcesu, ale tak nie będzie. Co idzie z otoczenia? Karta ptaków, kochani, to są rozmowy, to jest też tutaj, powiedziałabym, wiadomości, pewien niepokój, pewne problemy, czyli jak porozumieć się, może pewne informacje, które będą do zodiakalnej wagi przychodziły w lutym, mogą powodować u Was stres i pewne zakończenia, albo niechęć ujrzenia prawdy i najchętniej schowania czegoś, co nie wyszło, żeby nie wyszło coś na, na światło dzienne, żeby inni nie zobaczyli, co dzieje się w waszym życiu. Zobaczmy wasze nadzieje. Wasze nadzieje związane są jednak, kochani, z takim wyciszeniem, z takim spokojem, że jednak tutaj osiągniecie pewien spokój, że poprzez waszą dojrzałość i, i, i tutaj mm, jak gdyby, mm, że będzie wam dana pomoc. Może to być pomoc udzielona od starszej osoby, która zna życie, może to być czy terapeuta, czy, czy lekarz, osoba bardzo, bardzo mądra. Wasze obawy. Karta dziecka. Nie wiem, czy z jakimś nowym początkiem. Może chodzić tutaj też o y, dzieci. Tutaj, kochani, może tu chodzi o, o zaufanie i tutaj te myszy pokazują u Was ten, ten stres, prawda, ten księżyc w głowie, na przyszłości te tajemnice, nieznane sytuacje, które próbowaliście zrozumieć, prawda? I teraz tutaj obawiacie się czegoś, obawiacie się, że um, może przez czyjąś niedojrzałość ktoś, kto jest, no, zachowuje się jak, jak dziecko nierozważnie, Pojawiły się pewne problemy, czy to emocjonalne, czy związane właśnie z, z finansami, albo może też inna grupa zodiakalnych wag chce tutaj zacząć coś nowego. Szukacie pewnych sposobów, pewnych rozwiązań, prawda, tutaj jakichś wskazówek na dokonanie czegoś, prawda, na, na tutaj, czy jakiś to może być nowy biznes. Tutaj historii może być masę, kochani, masę. Wydaje mi się, że tutaj będziecie się dogadywać w jakiś sposób, to co idzie z otoczenia, prawda, poprzez tą, tą komunikację, rozmowy, dużo rozmów, dużo wiadomości, ale też mogą po, pojawiać się problemy. Zobaczmy, jak będziecie tutaj wychodzić z miesiąca um, lutego. Uważajcie, pokazała się karta lisa. Tutaj są oszustwa, podstęp, to jest ktoś przebiegły, intrygi. Tu trzeba być ostrożnym, tu trzeba zwracać uwagę, aby jeżeli chodzi o waszą tutaj tą um, sferę zawodową, prawda, żeby, żeby nie, nie dać się komuś wykorzystać, jeżeli wejdziecie w jakieś umowy, w jakieś kontrakty, na przykład czy, czy, czy tutaj jakieś propozycje, prawda, że finansowe, to uważajcie, bo są ostrzeżenia, bo możecie ponieść straty. Karta myszy o tym mówi, że coś nas okrada, myszy zabierają, kradną, robią, powodują straty, prawda? Czyli tutaj karty już też Was ostrzegają. To już musicie sobie sami dopasować, kochani, czego to może bardziej em, dotyczyć. Tak jak mówię tutaj, mistrzowie duchowi, znajdź dobre strony obecnej mm, sytuacji. Co to może tutaj być, to już sami będziecie mogli sobie dopasować. Ale tak jak mówię, um, uważajcie na dokumenty, to co podpisujecie, to co dostajecie, jakie do Was pisma przychodzą, prawda? Mogą to też być, kochani, i szkolenia dla jednej grupy zodiakalnych wag i po prostu no, szykują Wam się zmiany, kończycie jeden etap swojego życia, przechodzicie transformację, prawda? I zaczynacie coś nowego. Tutaj um, otwiera się coś dla Was nowego w tej karcie klucza, też coś takiego może, może być, ale liczycie na sukces, liczycie na szczęście, czy w miłości, czy że być może jesteście po nieudanym związku, zakończyliście jeden związek, będziecie wchodzić w kolejny i nie wiecie, jak to się potoczy, bo tutaj no, brak, brak tego zaufania, być może są to początki waszej relacji i nie wiecie, jak to dalej, dalej będzie. Ale tutaj karty już Was ostrzegają, zwróćcie uwagę, być może ktoś zakłada maskę, nie jest prawdziwy tutaj, chce coś przed Wami ukryć. Tutaj jest wiele błędów, nie popełniajcie błędów w działaniu, bądźcie ostrożni, a na pewno nie poniesiecie strat w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zobaczmy jeszcze ta trumna, o co tutaj chodzi. No właśnie, karta głupca. Nowy początek, karta dziecka też mówi, nowe początki, pomalutku, coś się rozwija, coś, coś rośnie, to jest wczesne stadium. Ale zobaczmy te, te ryby, czy chodzi tu o finanse, czy może to są uczucia, czy może sprawy tutaj majątkowe. Paź kielichów. Może to być nowe uczucie, początki, ale bądźcie rozsądni, nie bądźcie jak gdyby naiwni, prawda? Paź kielichów, on jest taki romantyczny, on jest taki, on sobie tak czaruje świat po, po, po swojemu, żyje tutaj marzeniami, ale zobaczmy to, co odeszło do przeszłości, ta księga tutaj, czy to są tajemnice, czy to nieznane. Karta kochanków. No właśnie, wydaje mi się, że tak jakbyście kończyli jeden związek i wchodzili w nowy. A te myszy? Królowa buław. Kochani, no wydaje mi się, że nie macie tej pewności, że tutaj brak zaufania, czy, czy wejść w coś nowego, czy tutaj to, czym będę chciała się zajmować, czy ja sobie poradzę. Ale zobaczmy ten klucz tutaj na przyszłości. Dziesiątka kielichów, bardzo dobra karta, kochani. To jest tak piękna karta, tu jest spełnienie, tu jest zadowolenie, tu jest miłość. Powiedziałabym, że jeżeli uwierzycie w swoje możliwości, uwierzycie w siebie, to wiele możecie osiągnąć. Czy to od strony zawodowej, Czy w relacjach tych partnerskich, tych osobistych, to tutaj no, wydaje mi się, że wiecie, czego, czego chcecie i wiecie, jak ma wyglądać to, to wasze życie, jeśli chodzi właśnie o to życie czy erotyczne, czy to, to intymne, prawda, to tutaj królowa buław, ona zna tutaj swoją wartość i jest odważna i zdecydowana. Ale zobaczmy to, co idzie z otoczenia, te ptaki. Karta świata, być może pewne kontakty, może tutaj utrzymujecie z kimś kontakt poprzez internet, kontakt z zagranicy. Może to być też praca zagraniczna, może też tutaj e, pracujecie w takiej branży, gdzie, gdzie jest masę tych, tych czy wyjazdów za granicę, delegacji, czy rozmów przychodzących. To właśnie tutaj mówię o tej sferze zawodowej. Tak jak mówię, to jest czytanie ogólne i tutaj tych, tych tematów może być masę. Może wyłapiesz coś, poukładasz sobie te puzzle, weźmiesz coś dla siebie. Zobaczmy te twoje nadzieje, lilie, o co tutaj chodzi. No właśnie, as buław, szansa, danie sobie szansy, podjęcie tutaj tej buławy, nie bać się, ale to jest też karta seksualna i lilie to jest też karta seksu. Zobaczmy to dziecko tutaj, wasze obawy. Paź buław. Czy to, z czym się będziesz zderzała, zderzał, spotykał, czy to nie będzie, czy to będzie trwałe, czy to nie będzie tylko jakimś tam zrywem i jakąś rzeczywiście no, niedojrzałą e, sytuacją, która może być tylko ulotna i, i, i na chwilę, prawda? Tutaj może jest brak, brak tego zaufania do danej sprawy, do ludzi, z którymi będziesz miał, miała do czynienia, ale zobaczmy tego lisa, jak będziesz kończyć. Wiesz co, powiem Ci, że droga Wago, że jednak odniesiesz pewne zadowolenie. Powiedziałabym, że przyjdą takie momenty w Twoim życiu, że może powiesz, a, a może zaryzykuję, może to, co ma się wydarzyć, To powinnam, powinienem tego doświadczyć, Twoje marzenia, Twoje tutaj, aby się spełnić, ale jest pewien rozgardiaż w tych kartach. Karta siódemki mieczy. Uważaj. Uważaj, jeżeli będziesz wchodzić, nie bądź, nie bądź już taka ufna i pewna, jeżeli, bo na karcie lisa pokazała się też siódemka mieczy, czyli to jest też lis ukrywa, lis, tutaj są wrogowie i w siódemce mieczy też mamy tutaj ukrytych wrogów, czyli coś może być tutaj na rzeczy. Ty czujesz intuicyjnie, że coś może Cię zjadać od środka, możesz się czymś stresować, jakąś sytuacją, bo nie będziesz wiedział, wiedziała, z kim masz do czynienia. To, co z otoczenia będzie do Ciebie szło. Także, kochani, to tyle, jeżeli chodzi o te związki, o relacje. Może to są nowe początki, kończysz jedno, wchodzisz w drugie, coś nowego się pojawia, jest fajnie, jest przyjemnie, prawda? Może myślisz tutaj o stworzeniu, o stworzeniu w, czy, czy rodziny, fajnego związku, prawda? Coś, coś takiego, coś takiego też się pokazuje. A może chodzi też tu, jeżeli pytamy o Twoją sferę zawodową, że w grupie, tam gdzie jesteś, gdzie uczestniczysz, gdzie coś zaczynasz robić, coś tworzyć, czy to mi się uda, czy powiedzie mi się, czy osiągnę sukces, czy ja dam, dam radę, ale jesteś w niepewności, jesteś zestresowana. Luty będzie dla Ciebie, droga Wago, miesiącem stresującym, ale znajdź dobre strony tej, tej sytuacji. Być może tutaj, um, tak jak powiedziałam, to słoneczko Ci zaświeci i, i, i będą, będą dobre, dobre dni. Na pewno, na pewno będą dobre dni radości i zadowolenia, ponieważ no, masz dziewiątkę kielichów, kartę spełniających tutaj życzeń, spełnienia życzeń. Także, kochani, to, to tyle, takie czytanie na, na ten czas lutego, ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne tutaj i weź na tyle, na ile poczujesz tą energię dla siebie. Dziękuję pięknie, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.